Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I ja też się bardzo cieszę, że mogę być z Państwem. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ogromnie dziękuję za to niezwykle, niezwykle ciepłe przyjęcie w Złotowie. Dziękuję z całego serca. Bardzo, bardzo dziękuję. Byłem tak niedawno, rozmawialiśmy o wspaniałej historii Państwa miasta, rozmawialiśmy o tym, jak bardzo ważna jest tutaj tradycja, jak bardzo silna i rozmawialiśmy wtedy też o tych, o księdzu Domańskim, o tych, dzięki którym przetrwała tutaj polskość, dzięki którym rodziny polskie przeżyły tutaj przez sto siedemdziesiąt trzy lata germanizacji. Cieszę się, że mogę znowu z Państwem być i dzisiaj rozmawiać o ważnych polskich sprawach. Ważnych, bo ważnych dla naszej współczesności, ważnych dla naszego dzisiejszego życia. A mam dzisiaj, jak już może Państwo słyszeliście, przynajmniej dwa rzeczywiście bardzo ważne komunikaty. Takie absolutnie na czasie i absolutnie świeże. Po pierwsze, cieszę się ogromnie z tego, dlatego że polska firma, polskie gazownictwo i górnictwo naftowe wygrała proces arbitrażowy z rosyjskim Gazpromem i właśnie dzisiaj nad ranem rosyjski Gazprom wpłacił na rachunek spółki półtora miliarda dolarów odszkodowania za nienależnie pobrane, nienależnie pobranych opłat. Wyrok arbitrażowy w Sztokholmie zapadł w marcu tego roku i ta wpłata rzeczywiście została zrealizowana. Przyjąłem to z ogromną radością, bo wspierałem tutaj polską spółkę ze wszystkich sił, dążąc do tego, żebyśmy wreszcie, wreszcie pokazywali naszą niezależność i rzeczywiście to, że jesteśmy suwerenni i to, że będziemy tak samo jak inni na zachodzie Europy negocjowali, rozmawiali z dostawcą rosyjskim, na, jeżeli chodzi o gaz, a nie, że będą nam dyktowali ceny z kosmosu i będziemy za gaz płacili więcej niż Niemcy, tylko dlatego, że do tej pory nie zadbano o to, byśmy mogli mieć dywersyfikację dostaw. Wreszcie ta dywersyfikacja w tej chwili staje się faktem. Mamy gazoport w Świnoujściu, który powiększamy w tej chwili, budujemy Baltic Pipe i będą dostawy gazu z szelfu norweskiego. Będziemy stawiali następny gazoport w rozbudowywanym porcie w Gdańsku i będziemy rzeczywiście całkowicie energetycznie suwerenni. Ale to, proszę Państwa, oczywiście to jest ta wielka polityka, ta, która idzie w przyszłość. Ale cieszę się także z tego, że dzisiaj otrzymałem bardzo jasny komunikat od pana prezesa spółki, pana Jerzego Kwiecińskiego, który powiedział do mnie, że od dzisiaj polskie gazownictwo i górnictwo naftowe obniża ceny gazu po raz kolejny. Od dzisiaj, od pierwszego lipca, Cena gazu obniża się, proszę Państwa, o dziesięć i pół procenta. dziesięć i pół procenta. To i to jest rzeczywiście wiadomość na bieżąco dla wszystkich Państwa. A to, proszę Państwa, a to, proszę Państwa, jeżeli weźmiemy pod uwagę skalę dotychczasowych obniżek, poczynając od dwa tysiące piętnastego roku, oznacza, że w sumie ta cena gazu spada o osiemnaście procent. osiemnaście procent. I to jest, proszę Państwa, rzeczywiście bardzo poważna zmiana, którą odczuwa dzisiaj i będzie odczuwała w przyszłości każda rodzina w Polsce. Każda rodzina w Polsce, która używa gazu, przede wszystkim te, które gazem ogrzewają swoje domy, swoje mieszkania. Zostało, proszę Państwa, obliczone, że takie rodziny, które ogrzewają dom i używają gazu także do celów kuchennych i, i higienicznych, choćby do ogrzania wody, proszę Państwa, będą oszczędzały w granicach tysiąca ośmiuset złotych rocznie. A więc to są konkretne pieniądze, które zostaną w portfelu polskich rodzin. Bardzo się z tego cieszę. To jest dla mnie rzeczywiście prorodzinna polityka. To jest dla mnie polityka dla konsumenta, dla obywatela. Ale proszę Państwa, do tego druga informacja, również bardzo ważna. Również bardzo ważna. Otóż, proszę Państwa, od pierwszego lipca zacznie obowiązywać nowa matryca V A T. W praktyce oznacza ona, że nie tylko przedsiębiorcom będzie łatwiej rozliczać podatek V A T, że będzie on prostszy, bardziej ujednolicony niż do tej pory, że, ale to oznacza też, że zniknie cały szereg absurdów, a w efekcie, że spadnie V A T, zmniejszy się po prostu na cały szereg artykułów. Między innymi zmniejszy się V A T na artykuły dla niemowląt. Na, proszę Państwa, pieluszki dla, dla niemowląt, zmniejszy się na foteliki dziecięce, które zapewniają dzieciom bezpieczeństwo w samochodach, zmieści się na inne artykuły dla niemowląt i dzieci, jak chociażby smoczki i inne. Zmniejszy się, proszę Państwa, z ośmiu do pięciu procent, a więc to jest także i realny spadek. Ale to nie wszystko, proszę Państwa. Będzie zmniejszony V A T także i na artykuły higieniczne. Tak, te pierwszej potrzeby, chociażby dla pań. Tampony higieniczne, podpaski, wkładki higieniczne, pieluchy dla dorosłych. To wszystko, co ważne i potrzebne na co dzień, a na to przecież też na co dzień, zwłaszcza kobiety, wydają pieniądze z domowych budżetów. Ale to, proszę Państwa, także zmniejszenie V A T u na żywność, bo dzisiaj mamy taką sytuację, czy mieliśmy, bo właśnie ta matryca V A T wchodzi, że choćby V A T na pieczywo czy ciastka bardzo różnie był od pięciu do nieraz dwudziestu trzech procent. W tej chwili będzie równo pięć procent na wszystko, na całe pieczywo i na wyroby ciastkarskie. Będzie, proszę Państwa, również zmniejszony V A T na takie artykuły jak chociażby musztarda z dwudziestu trzech do pięciu procent. Cały szereg tego typu obniżek V A T właśnie wchodzi w wyniku wprowadzenia tej nowej, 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 nowej matrycy V A T.
Szanowni Państwo, to jest realna zmiana, która będzie, mam nadzieję, dla wszystkich Państwa wkrótce odczuwalna w portfelach przy codziennych zakupach. Ale tym wszystkim, którzy pytają ostatnio o podatki, zwracam uwagę, że przecież to w okresie, kiedy ja jestem prezydentem Rzeczypospolitej i rządzi Zjednoczona Prawica, zostały podjęte decyzje o obniżeniu podatku dochodowego w pierwszej grupie podatkowej z osiemnastu na siedemnaście procent. To realny zysk dla ludzi. O podwyższeniu kwoty wolnej dla najmniej zarabiających do ośmiu tysięcy złotych. Podatki w Polsce, podatek dochodowy płaci się dopiero jak ktoś w dochodach przekroczy osiem tysięcy. Tak jest w tej chwili. Że, proszę Państwa, młodzi ludzie do dwudziestego szóstego roku życia są dzisiaj w wyniku naszej decyzji w ogóle zwolnieni z podatku dochodowego. W ogóle nie płacą podatku dochodowego młodzi do dwudziestego szóstego roku życia. Po to, by więcej zarobili, po to, by byli bardziej konkurencyjni na rynku pracy. To są, proszę Państwa, realne zyski. Podatki zostały obniżone w wielu obszarach. Został obniżony podatek dla małych i średnich przedsiębiorstw. Najpierw do piętnastu procent, a następnie do dziewięciu procent. I to są realne, to jest realne wsparcie także właśnie w tych kwestiach podatkowych, chociażby dla polskich przedsiębiorców, tych najmniejszych. To jest, proszę Państwa, rzeczywiście realizowana skuteczna polityka. Jeżeli ktoś pyta o podatki, to właśnie tak jest. I proszę Państwa, no powiem tak, jeżeli tego typu jakieś zarzuty podatkowe są zgłaszane przez ludzi partii, która rządziła w Polsce przez osiem lat i podwyższała V A T, podwyższała wiek emerytalny, potem głosowała przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego. Przecież pan Trzaskowski głosował przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego. Polacy żądali obniżenia wieku emerytalnego. Ja przygotowałem ustawę, a oni głosowali przeciw. Na szczęście większość parlamentarna była już wtedy inna i nie udało im się po raz kolejny oszukać Polaków. Otóż, szanowni Państwo, dosyć już, dosyć już tamtej polityki. Mam nadzieję, że ona nigdy nie wróci. Ta polityka, kiedy zwijano Polskę, zwłaszcza tą Polskę poza wielkimi miastami, kiedy nas okradano chociażby z O F E, przez pieniądze z O F E zabrano, wbrew woli większości Polaków. Kiedy, proszę Państwa, okradano nas podwyższając wiek emerytalny, kiedy okradano nas podwyższając V A T, kiedy pozwalano, by pięćdziesiąt miliardów złotych rocznie V A T u było po prostu zwyczajnie kradzionych. Dzisiaj między innymi z tych pieniędzy realizowane jest pięćset plus, trzynasta emerytura i inne świadczenia. Dokładnie tak, proszę Państwa. I ja chcę dalej realizować taką politykę ukierunkowaną na rodzinę. Nie pozwolę, proszę Państwa, na to, żeby pogarszano sytuację polskiej rodziny. Nie pozwolę na to, by eksperymentowano na dzieciach.
Nie pozwolę na to. Nie pozwolę na to, by agresywna seksualizacja była wprowadzana do szkół. Nie pozwolę, nie pozwolę na to, nie pozwolę na to, by dopuszczano do tego, by pary jednopłciowe adoptowały w Polsce dzieci. Absolutnie się na to nie zgadzam. Trzeba Polskę rozwijać, ale trzeba pilnować też naszej tradycji, bardzo ważnej. Mówię to tutaj właśnie na tej ziemi, gdzie Polacy w tej tradycji trwali i przetrwali najczarniejsze lata germanizacji. Tutaj o tym mówię, bo to właśnie ta tradycja między innymi pozwoliła przetrwać. I nie możemy dzisiaj pozwolić sobie jej odebrać. Jest nasza i będziemy ją zachowywali. I dzisiaj mamy też i konstytucję, która pozwala nam ją zachować, bo mówi jasno, że małżeństwo jest związkiem kobiety i mężczyzny. Dla kogo to wszystko robimy, proszę Państwa? Dla nich. Tak, dla nich, dla tych najmłodszych, którzy stoją tutaj ze mną na podium dzisiaj. Dla nich właśnie to robimy. Dla nich właśnie to robimy. Tak, i będziemy przestrzegali polskiej konstytucji i będziemy żądali, by była ona przestrzegana, by nie była łamana, by nie próbowano na siłę wciskać obcych ideologii naszym dzieciom wbrew rodzicom w szkole, bo to jest właśnie łamanie konstytucji, kiedy łamany jest jej artykuł czterdziesty ósmy. A oni na to pozwalali i chcą na to pozwalać, a ja się na to nie zgadzam. Proszę Państwa, chcę, żeby w Polsce były realizowane inwestycje i program inwestycyjny będzie realizowany. Nie, nie, nie. Polacy nie będą jeździli do Berlina na wielkie międzynarodowe lotnisko. Wielkie międzynarodowe lotnisko będzie tutaj, tu w Polsce. I nie będziemy, proszę Państwa, dłużej Rosjan prosili, czy możemy wpłynąć na nasze wody terytorialne Zalewu Wiślanego, czy nie. Bo zbudujemy i dokończymy budowę kanału przez Mierzeję Wiślaną i będziemy sami decydowali o sobie w tych sprawach. Dokładnie tak. I to jest, proszę Państwa, właśnie wolność. I będzie w Polsce wolność słowa, a nie chorobliwa lewicowa czy lewacka poprawność polityczna, którą próbuje nam się wciskać. Dokładnie tak, proszę Państwa. Dokładnie tak. Tak, ludzie w Polsce mają prawo mówić o swoich przekonaniach, tak. I mają prawo o tym mówić normalnym językiem, a nie udawać, że czegoś nie ma. Nie poruszać się w jakiejś sferze szarości. To jest właśnie prawdziwa wolność. Ale ja chcę wolności we wszystkich obszarach naszego życia. Chcę też wolności prawdziwej, wyboru miejsca pracy, chcę prawdziwej możliwości wyboru miejsca zamieszkania. A to oznacza rozwój naszego kraju, nie zwijanie jego, nie likwidowanie po połączeń komunikacyjnych.
Nie, proszę Państwa, likwidację komisariatów, posterunków policji. Nie, proszę Państwa, dosyć takiej polityki, jaką kiedyś mieliśmy do czynienia. Przecież Państwo mnie wybraliście pięć lat temu właśnie przeciwko takiej polityce protestując. Przeciwko niej protestowaliście i wybraliście mnie. Ja chcę kontynuować politykę rozwoju Polski. Ja chcę kontynuować politykę ochrony rodziny. Chcę kontynuować politykę wzmacniania rodziny. Chcę kontynuować politykę godności, twardego mówienia o naszych sprawach, o tym, kto był bohaterem, a kto był zdrajcą w naszych dziejach. Tak. Chcę kontynuować politykę dumnego reprezentowania Polski poza granicami i mówienia prawdy o naszej historii. Tak. Polska wszędzie musi się jednakowo rozwijać. Nie tylko w Warszawie, w Poznaniu, w Krakowie, w Gdańsku, Łodzi czy innym wielkim mieście, czy Poznaniu. Ale musi się, proszę Państwa, jednakowo rozwijać wszędzie. W związku z czym wszędzie muszą być realizowane inwestycje i wszędzie Polska musi być wzmacniana. Wszędzie musi być dobra szkoła, która dobrze uczy, także polskiej historii. Wszędzie musi być, proszę Państwa, Wszędzie musi być, proszę Państwa, dobry dojazd. Dlatego Fundusz Dróg Sam- Samorządowych musi być rozwijany i nadal muszą być realizowane właśnie lokalne inwestycje drogowe. Oprócz tych wielkich, które oczywiście są ważne, ogromnie ważne są także te lokalne, żeby łatwiej się prowadziło działalność gospodarczą, żeby było łatwo dojechać, żeby było łatwiej dojechać do pracy. To także po to realizujemy w tej chwili program budowy dwustu przystanków kolejowych, żeby zlikwidować wykluczenie komunikacyjne, do, do którego przedtem doprowadzono, likwidując dworce kolejowe, likwidując połączenia kolejowe, likwidując całe trakcje kolejowe. To musi być w Polsce zmieniane, bo Polska musi stawać się coraz zamożniejsza na całym swoim terytorium. Trzeba i musi być podnoszona jakość życia. Jakość życia to nie tylko pensje, te oczywiście także są ogromnie ważne i świadczenia też są ogromnie ważne i trzeba, wprowadziliśmy je i trzeba je utrzymywać. Ja jestem gwarantem ich utrzymania, ale to, proszę Państwa, jest rozwój, to instytucje kultury, które muszą powstawać wszędzie. To, proszę Państwa, obiekty sportowo-rekreacyjne, które muszą powstawać wszędzie. To po prostu normalne warunki życia, które muszą być rozwijane, żeby wszędzie żyło się w naszym kraju na wysokim poziomie. To jest Polska na następne lata. To jest budowanie Polski właśnie dla nich, dla młodego pokolenia i dla następnych pokoleń. Polski zamożnej, Polski dobrze rozwiniętej, Polski bezpiecznej. Szanowni Państwo, Ostatnia rzecz. Pytają mnie, czy wezmę udział w debacie. Oczywiście, proszę Państwa, że zawsze biorę chętnie udział w debacie i przecież brałem w debacie udział nie raz, tylko na uczciwych zasadach, które były jednakowo ustalane ze wszystkimi, gdzie zaproszenie dostawaliśmy i uzgadnialiśmy termin. A nie, proszę Państwa, że jakaś jedna prywatna telewizja pana Trzaskowskiego podaje termin debaty i nakazuje się stawić. Nie. I się okazuje, proszę Państwa, że pan Trzaskowski chce sobie organizować debatę i pod ochroną zagranicznych mediów. Ja się na to nie zgadzam. Dlaczego media polskie mają być gorzej traktowane? Dlaczego ma być gorzej traktowany Polsat? Dlaczego ma być gorzej traktowana Telewizja Polska? Dlaczego inne media mają być gorzej traktowane? Dlaczego ich widzowie i słuchacze mają być gorzej traktowani? Nie zgadzam się na to. Jestem prezydentem wszystkich Polaków i wszyscy Polacy mają jednakowe prawo do obejrzenia i wysłuchania debaty. To dlatego powiedziałem, to dlatego na, to, na, to, na ten dyktat dotyczący debaty w T V N-ie grzecznie odpowiedziałem, że bardzo proszę wszystkie wielkie telewizje o zorganizowanie debaty razem. Tak, żeby była równa dla wszystkich i żeby każdy widz każdej telewizji mógł w jednakowy sposób w tej debacie wziąć udział, ją obejrzeć i porównać poglądy. Nie chcą się na to zgodzić? Dlaczego? Dlaczego się nie chcą na to zgodzić? Pan Trzaskowski się boi debaty przed wszystkimi mediami? Zagraniczne media będą chroniły pana Trzaskowskiego w czyim interesie, przepraszam? W czyim interesie? Nie można usłyszeć prawdy? Proszę Państwa, o tym, kto jak w Sejmie głosował, kto głosował przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego, kto, kto był, kto był członkiem rządu Donalda Tuska, kiedy, kiedy likwidowano kiedy instytucje w Polsce różnego rodzaju? Kto jest dzisiaj wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej? Kto był szefem kampanii pani Gronkiewicz-Waltz w Warszawie? Gdzie potem ludziom odbierano mieszkania i popełniali samobójstwa? Taka polityka była prowadzona? I ktoś, kto był, ktoś, kto wspierał taką politykę? Proszę, może wreszcie, może wreszcie parę uczciwych słów by niektórzy powiedzieli. Dokładnie, proszę Państwa, tak. Posłuchajmy w debacie, niech to będzie prawdziwa debata. Niech zrobią ją wszystkie media razem. Proszę bardzo, wszystkie wielkie telewizje. Dlaczego?
Dlaczego, dlaczego, proszę Państwa, nie można zrobić takiej debaty? Polacy zasługują na taką właśnie debatę. Ja stanę do takiej debaty, nie mam z tym żadnego problemu. Tylko niech jej termin zostanie uczciwie ustalony w porozumieniu ze sztabami, a nie narzucany. Dyktat po prostu. Nie ma czegoś takiego, nigdy tak nie było. Proszę Państwa, co to za obyczaje? Nie ma takich obyczajów ani w Stanach Zjednoczonych, ani na zachodzie Europy, w Wielkiej Brytanii. Nie ma takich obyczajów. Termin debaty się ustala ze sztabami. Tak było też zawsze do tej pory u nas. To pierwszy raz, kiedy T V N próbuje narzucić innym sztabom y, termin debaty. Ja się na to nie zgadzam. Ja się na to nie zgadzam. Co to jest? Dyktat? Ja już nie wspomnę, proszę Państwa, o tym, że chodzi o zyski z reklam, tak? Nie tylko o wspieranie pana Trzaskowskiego, o zyski z reklam. Przecież to wiadomo, co się dzieje, przecież za tym stoją ogromne pieniądze. Debata ma ogromną oglądalność, są reklamy, przecież to są gigantyczne zyski. Dlaczego jedna zagraniczna telewizja ma te zyski mieć? Ja się z tym nie zgadzam. Dlaczego polskie media, które są w polskich rękach, tak jak powiedziałem, Telewizja Polska, Polsat, dlaczego ich widzowie mają tego nie oglądać? Dlaczego one mają nie skorzystać, nie mieć zysków z reklam? Przecież to jest nieuczciwe. Proszę Państwa, ja brałem udział w debatach. Brałem udział, brałem udział w debatach, proszę Państwa, w których wcześniej prezydenci nie odważali się wziąć udziału. W debatach ze wszystkimi kandydatami, tak, dwukrotnie jeszcze w dodatku. Dwukrotnie. Dlaczego? Przez szacunek do wyborców i przez szacunek do innych kandydatów. Tak, bo na tych innych kandydatów też ludzie głosują i też są ich wyborcy. I przez szacunek do wszystkich wyborców i wszystkich kandydatów brałem udział w debacie w telewizji polskiej, która była organizowana z obowiązku ustawowego przez telewizję. Telewizja Polska ma ustawowy obowiązek zorganizować debatę przed wyborami prezydenckimi. I ja przez szacunek do wszystkich w tej debacie brałem udział. Więc niech dzisiaj pan Trzaskowski i jego ludzie nie pokrzykują, że ja się boję brać udział w debacie. Ja się nie boję, może on się boi i dlatego się T V N-em zasłania. Szanowni Państwo, mam nadzieję, mam nadzieję, że będziemy mieli w Polsce normalną, uczciwą debatę organizowaną przez wszystkie wielkie telewizje, do których będą mogły się dołączyć także i inne media i będą mogły to na równych prawach transmitować. Mam nadzieję, że będziemy mieli taką debatę, bo ona się wszystkim Polakom należy. Ja z góry zapowiadam, absolutnie wezmę w takiej debacie udział, uzgodnionej na cywilizowanych warunkach, jednakowych dla wszystkich.
I to Państwu tutaj solennie obiecuję. Jak wiecie, ja się debaty nie boję. Tak samo jak się nie boję Państwa odwiedzać, patrzeć Państwu prosto w oczy i mówić o dokonaniach ostatnich lat i o tym, czego chcę, aby po, w jakim kierunku ja chcę, żeby Polska nadal zdążała, bo wierzę w to, że to, co do tej pory robiliśmy, to były słuszne działania, które służyły polskiej rodzinie, rozwojowi naszego kraju i polskiego społeczeństwa. Robię to, proszę Państwa, dla nas wszystkich, ale przede wszystkim dla młodych. Chcę to robić nadal, dlatego proszę Państwa o wsparcie. Proszę o wsparcie. Proszę o to, żebyście szli do wyborów dwunastego lipca. To jest bardzo ważne, żeby zrealizować ten, to prawo demokratyczne, ale według mnie także i obywatelski obowiązek. Proszę, namawiajcie rodziny, znajomych. Te wybory trzeba wygrać, trzeba je wygrać zdecydowanie. Trzeba je wygrać zdecydowanie. Żeby ci, którzy po, z powrotem chcą budować Polskę tylko dla elit, w której pomija się zwykłego człowieka i jego potrzeby, doskonale wiedzieli, że mają po prostu mały głos wśród całego polskiego społeczeństwa. Bo może wtedy zrozumieją, że Polska po prostu potrzebuje tych naprawdę dobrych zmian, takich jakie były realizowane przez ostatnie lata. Ja, proszę Państwa, właśnie taką Polskę chcę urzeczywistniać i dlatego proszę Państwa o wsparcie. Niech żyje Polska! Niech żyje w Polsce Wielkopolska! Niech żyje Złotów! Pozdrawiam. Dziękuję.